A ze mną, moi drodzy, już mój pierwszy gość, Joanna Stalińska. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam.
Będziemy rozmawiać na temat Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym. Wasze stowarzyszenie w tym roku obchodzi swoje 50. urodziny, także już ogromne gratulacje na wstępie. I z tego co wiemy, będziecie organizować właśnie bardzo huczny festyn dla wszystkich poznaniaków. Zanim jednak o tym festynie porozmawiamy i o atrakcjach również związanych z festynem, chciałabym, żebyśmy troszeczkę przybliżyli samą ideę stowarzyszenia.
Jeśli chodzi o ideę stowarzyszenia, to naszym celem jest wspieranie osób niepełnosprawnych oraz ich rodzin. Chcemy ich aktywizować do pełnego życia społecznego, żeby czuli się częścią tego społeczeństwa, żeby mogli uczestniczyć w nim tak samo jak my. Staramy się, żeby podejmowali pracę, staramy się, żeby mogli chodzić na rehabilitację, na terapię, żeby mogli rozwijać swoje pasje, czuć się szczęśliwymi i znaleźć swoje miejsce także w życiu.
Mhm. Przepięknie to powiedziałaś, a powiedz mi, Ty jesteś bardzo młoda. Czy takich osób jak Ty jest wiele, które pomagają właśnie w Twoim wieku, które chcą pomagać innym?
Tak, mamy duże wsparcie ze strony studentów, a także już z uczniów szkół podstawowych, którzy chętnie nam pomagają także podczas pikników, różnych wyjazdów, przychodzą na nasze imprezy, zapraszają nas także do szkoły na różne przedstawienia i tak już jakby mamy taką stałą współpracę z niektórymi placówkami, które chętnie nam pomagają.
Czyli poznaniacy mają duże i otwarte serca.
Dokładnie.
To jest bardzo dobra wiadomość. A powiedz mi, od jak dawna Ty pracujesz dla stowarzyszenia i jaka jest Twoja rola?
Ja pracuję w placówce Zastępczy Dom Rodzinny. Pracuję tutaj już od 4 lat. Wcześniej byłam wolontariuszem, także sprawy stowarzyszenia znam już dogłębnie. Moją rolą jest animacja czasu wolnego w placówce, w której pracuję. Staram się zapewnić naszym podopiecznym, żeby mogli spędzać czas aktywnie. Nawiązaliśmy współpracę z Radą Osiedla Dębiec, na którym mieści się nasza placówka. I razem wyjeżdżamy na różne wycieczki, organizujemy imprezy okolicznościowe, imprezy świąteczne. Jeśli chodzi o spędzanie czasu wolnego w naszej placówce, to oczywiście staramy się wspierać naszych beneficjentów, żeby sami zorganizowali sobie także czas wolny.
Mhm.
Mają liczne uzdolnienia muzyczne i plastyczne, które chętnie rozwijają.
I chętnie też spędzają czas razem, wychodząc gdzieś lub w placówce.
Mhm. Tutaj mówiłaś o tym, że jesteś animatorem czasu wolnego. No właśnie, czy to jest popularne zajęcie u nas w Poznaniu? Czy jednak mało jest takich osób, które już organizują nam czas od A do Z tak bardzo kreatywnie?
Myślę, że jednak takich osób jest ciągle jeszcze mało, chociaż ten sektor teraz się rozwija bardziej. Więcej animatorów czasu wolnego jest w szkołach, w przedszkolach. Jeśli chodzi o zapewnianie czasu wolnego osobom niepełnosprawnym, to ciągle jednak brakuje takich osób.
Mhm. A skąd Ty czerpiesz inspirację na przykład, jak wymyślasz różnego rodzaju zajęcia, zabawy?
Myślę, że często to wychodzi jednak z potrzeby chwili, z okazji, które obchodzimy. Nasi beneficjenci też są bardzo kreatywni, także to nie jest trudna praca.
Mhm. A powiedz mi, bo tutaj powiedziałaś wcześniej, że Ty pracujesz w zastępczym domu rodzinnym. Czym on różni się od domu dziecka? Jak to wygląda?
To jest dobre pytanie. Nasza placówka często jest mylona z domem dziecka. My w przeciwieństwie do domu dziecka zapewniamy pobyt osobom, które są już dorosłe, powyżej 18 roku. Te osoby często utraciły oparcie w swojej rodzinie, albo ta rodzina nie jest w stanie świadczyć im pomocy na przykład z przyczyn zdrowotnych lub finansowych i wtedy one mogą na przykład zamieszkać w naszej placówce i tu mają swoją przestrzeń.
Mają wsparcie przede wszystkim.
Tak, wsparcie w wykonywaniu codziennych czynności, swoje pokoje, które mogą jakby kreatywnie organizować, mają swoje miejsce, które mogą nazwać domem.
Mhm. A powiedz mi, dlaczego warto pomagać? Jaką satysfakcję przynosi Ci właśnie ta praca?
Przede wszystkim ta praca nie jest nudna, bo codzienność przynosi nowe wyzwania, zmusza do kreatywności, pozwala sobie radzić w trudnych sytuacjach, jest także inspiracją. I to, co jest ważne, to te osoby potrafią bardzo odwzajemnić się za wszelką pomoc i wsparcie.
Mhm. Myślę, że wielu poznaniaków przed telewizorami o tym nie wie. Ile jest takich osób w Poznaniu u nas, dookoła nas, które potrzebują takiej pomocy?
To jest trudno ocenić dokładnie, ile jest takich osób, ponieważ jest trochę tych stowarzyszeń. Niektóre są mniejsze, inne, tak jak nasze większe. Myślę, że często nie zdajemy sobie sprawy, ile dokładnie jest takich osób.
I te osoby także często nie wiedzą, gdzie udać się po pomoc, dlatego często ciężko oszacować, ile jest tych osób dokładnie.
Mhm. Tutaj Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym, tak jak wcześniej wspomniałaś, no właśnie, jest bardzo duże. Wy macie kilka takich segmentów. Na ilu płaszczyznach i w jaki sposób działacie?
Tak jak wspomniałaś, mamy kilka placówek. Pierwsza placówka przeznaczona jest już dla dzieci, które od zera do 7 lat. Jeśli rodzice zauważają jakieś niepokojące objawy u swoich dzieci, na przykład te dzieci mało mówią, mało się ruszają lub ruszają się dziwnie, na przykład jeśli chodzi o mimikę twarzy, to tacy rodzice mogą udać się do tej placówki i tam uzyskają wsparcie, rehabilitację, często tak skuteczną, że te dzieci są całkowicie wyprowadzone z wszelkich wad. Inne placówki to warsztaty terapii zajęciowej, na których nasze beneficjenci wykonują różne prace plastyczne, rozwijają się sportowo i artystycznie. Mamy także środowiskowy dom samopomocy oraz placówkę, w której ja pracuję, zastępczy dom rodzinny. I jeśli chodzi o tą placówkę, to w przyszłości niedalekiej mamy zamiar otworzyć kolejną placówkę. Ona jest już zaprojektowana przez jednego z czołowych architektów Poznania i jest już w stanie wykończenia, powiedzmy, to jest kwestia roku, 2 lat. I tam wsparcie znajdą, to będzie dom dla osób, które już są w podeszłym wieku, często już nie mają rodzin, nie mają gdzie mieszkać i ta placówka spełni wszelkie wymogi, tak żeby mogli tam się bezpiecznie poruszać i znaleźć odpowiednią opiekę.
Super, bardzo fajnie. A powiedz mi jeszcze na koniec, zanim porozmawiamy o festynie i o atrakcjach, w jaki sposób można do Was dołączyć? W jaki sposób można stać się wolontariuszem i również pomagać?
Wystarczy przyjść do którejkolwiek z naszych placówek, zadzwonić.
Czyli nie ma specjalnej rekrutacji, nic nie jest wymagane.
Nie, nie, jesteśmy otwarci na współpracę, dlatego chętnie nawiążemy taką współpracę z każdą osobą oraz firmą.
Super, bardzo fajnie. To oczywiście wszystkich przed telewizorami zachęcamy do tego, żeby pomagali, bo osób potrzebujących jest naprawdę bardzo wiele, a my, moi drodzy, po krótkiej przerwie muzycznej powrócimy do tej rozmowy. Do zobaczenia.